Mało kto zdaje sobie chyba sprawę z tego, że na malezyjskiej wyspie Borneo oraz na znajdującym się obok Półwyspie Malajskim według miejscowych legend żyją ludzie, którzy nie należą do naszego świata. Według naszych zachodnich kryteriów można ich wręcz nazwać elfami, jednak dla tamtejszych ludzi są to niemal eteryczne istoty zwane przez nich Orang Bunian. Te niewątpliwie dziwne stworzenia są nazywane przez miejscowych w różny sposób. Ukryci ludzie, ludzie światła, świszczący ludzie. Jednak w języku lokalnym są oni nazywani Orang Bunian, co tłumaczy się jako ludzie dźwięku. Co prawda obecnie te dziwne istoty prawie nigdy nie są widywane, ale miejscowi utrzymują, iż słyszano je wielokrotnie. A echo ich głosu niesie w dżungli przerażające gwizdy, krzyki lub śpiewy. Co biorąc pod uwagę, że rdzenni mieszkańcy tej wyspy powinni być dość dobrze zorientowani w tym, jak brzmią zwierzęta żyjące w ich okolicy, powinno oznaczać, że słyszane wówczas odgłosy muszą należeć do jakichś innych żywych stworzeń. Nikt nadal nie jest w stanie zidentyfikować pochodzenia tych odgłosów, dlatego też powiązanie ich z lokalnym folklorem wydaje się zrozumiałe. Świszczący ludzie są popularnymi bohaterami lokalnych bajek, a ci, którzy je widzieli, opisują je zwykle jako upiorne, blade istoty podobne do ludzi. Warte wspomnienia jest chyba też to, że stworzenia te posiadają rzekomo spiczaste uszy i są zadziwiająco podobne do elfów znanych z zachodniego folkloru. Do tego dochodzi jeszcze fakt, że istoty te w legendach bardzo często są obdarzone nadprzyrodzonymi zdolnościami, takimi jak teleportacja, latanie czy też czytanie w myślach. Do tego mogą również stać się niewidzialne i co więcej, według legend i licznych podań niekiedy porywają nawet ludzi. A czasem ci sami do nich przychodzą wabieni ich niezwykłym śpiewem. Wśród tamtejszych mieszkańców dominuje przekonanie, że Orang Bunian są czymś w rodzaju dżinów, co oznaczałoby, że niektórzy z nich mogą być dobrzy, a niektórzy bardzo źli. Tego typu legendy dają jasno do zrozumienia, że wiele z rzekomo wyłącznych dla naszej kultury motywów przewijało się praktycznie na całym świecie. Czy oznacza to jednak, że mityczne elfy, czy też jak zwie się je na Borneo Orang Bunian, faktycznie istniały bądź nadal istnieją? No cóż, z całą pewnością nie jest to pytanie, na które można udzielić prostej odpowiedzi. To byłoby już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Naturalnie żywię nadzieję, iż przypadł Wam do gustu, a jeżeli tak, to chciałbym zaprosić Was do obserwowania naszych mediów społecznościowych, dołączenia do Discorda lub kto wie, może i nawet wsparcie nas za pomocą sklepu internetowego lub Patronite'a. Naturalnie wszelkie potrzebne linki odnajdziecie poniżej w opisie.